Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest czwarty i chyba ostatni odcinek z Gran Canaria. Dzisiaj, jak już przed chwilą słyszeliście, jest to od-, ostatni odcinek. Jesteśmy w dosyć nietypowym miejscu, bo jesteśmy na takiej oto łodzi, w której właśnie siedzę, jak widzicie. Na chwilę też to o niej trochę też więcej opowiem. A to co? Zapraszam i miłego oglądania. Jesteśmy na łódce. E, w-, sta-, teraz jesteśmy na miejscu, bo jakbyśmy ruszyli, to by był taki hałas, żeby by, żebyśmy, żebym ja nie sły-, nie słyszał siebie, a, a też wy nie byście nie słyszeli mnie, dlatego teraz stoimy właśnie. Trochę się trzęsie, lecz to nieważne. Jesteśmy teraz podobno na sześciu metrach głębokości. I jest naprawdę fajnie, już tu kilka, no, kilka godzin jesteśmy, znaczy godzinę i tam kilkanaście minut może. Też wam opowiem, e, śmieszną, co, co to było, słyszeliście to? Jakby jakaś ryba wyskoczyła, albo, ale, ale wątpię w to. E, Kiedyś, nie wiem, kiedy wy to oglądacie, to może być nawet rok temu, ale dla mnie dwa dni temu, albo jeden dzień temu, byłem na plaży, słuchajcie, i zobaczyłem różne ryby, ale nie takie też, co wi-, mówiłem wam ostatnio, tylko widziałem w grupce ryby, takie u, ławicowe ryby. Dokładnie nie wiedziałem, jakie są, bo miałem sprawdzić, ale ja i tak zapomniałem. E, też była dużo, też były duże ryby, naprawdę bardzo też były duże. Jak się trzęsie, ledwo trzymam ten mój, moją kamerę. Zobaczcie. Jak widzicie, po łódce się teraz strasznie trzęsie. Ale też yy, wszedłem do tych ryb, co mówiłem. To też widziałem rybę, która umarła. Nie, chyba ją fala zmiotła i wylądowała na lądzie. Śmie-, śmieszne jest to, że ja ją wziąłem laczkiem i... Znaczy, <laughs> wziąłem la-, laczkiem. Yy, dałem ją do oceanu, myśląc, że jeszcze może złapie trochę powietrza, ale już nie żyła, niestety. Lecz yy, później, kiedy już tam odpłynęła, były przypływy, odpływy. Lecz jak zawsze o godzinie tak dwudziestej trzeciej idę na wieczorny takie, e, spacer po, e, po, po plaży i zauważyłem właśnie ją, która wypłynęła, znaczy wypłynęła, odepchła ją fala, już wtedy nie żyła. I ją, i ona była bardzo daleko, dlatego mm, widziałem bardzo duże, że były fale, lecz tak, gdzie ona była, to, e, to nic w porównaniu do tych małych fal. Dlatego to była taka mała historia. E, No i teraz chyba nic nie mam do powiedzenia z, oce-, z oceanu. Teraz może przejdźmy bardziej do tej łodzi. Głównie. Teraz jesteśmy na właśnie tym takim haku, znaczy e, kotwica jest przywieszona do dna, ale i tak się cały jacht trzęsie. Jest tu w jachcie całym jest, jest dużo jakichś przejść, jakiś, też jest kuchnia, jest taki mały salon, sobie tak powiedzieć, jakiś stoł, jakieś tam siedzenia i w ogóle jest też łazienka z prysznicem, którego się nie spodziewałem, bo to tylko jest kilka metrów, jest, znaczy może gdzieś tam więcej niż sześć metrów, albo no więcej, albo mniej, ale naprawdę jest, jest, jest mały ten jacht i że to się wszystko zmieściło, no to szacun dla architekta, że wszystko to w jednym zmieścił. No i co, tam widzę właśnie wielki jacht, ale taki wielki, wielki, na gdzieś sto osób. Tam daleko nie wiem, czy dobrze też kieruję, bo mam słońce przed kamerą. Bo nie wiem, ale tam jest też duży jacht, jacht, też są łódki. Też jak tu widzieliście, jest, są ci, ta łódź tutaj, jeszcze jest za nami trochę łodzi, ale tu są, to jest tak, że każdy się podpina, no i tu nic nie robią, skaczą do wody, jak też ja kilkanaście minut temu. I tak to by właśnie tutaj wyglądało. Jak chcecie jeszcze więcej jakichś, e, e, jakichś odcinków z nietypowymi miejscami lub na łodzi, to piszcie komentarze. A już chyba będę się z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!